No i dotrwaliśmy do trzeciego odcinka. Mamy piękną rocznicę. W sumie nie wiem, czy to jest jakakolwiek rocznica. Powód jak powód, zawsze dobry. Napisał do mnie Andrzej E S. Zygmunt, poradź. Moja baba nazywa siebie żoną, robi mi sznity do roboty dzień wcześniej i wstawia do lodówki. Je jem w robocie zimne. Ja ci powiem tak. Baba jest narzędziem dosyć skomplikowanym. Wszystko jej trzeba tłumaczyć łopatologicznie. Żadne tłumaczenia, płacze, lamenty, nic tu nie pomoże. Moja rada jest prosta. Jak ci następnym razem te sznity znowu zrobi i będzie chciała wstawić do lodówki, to wsadź tę bestię do lodówki razem z nim. I najlepiej zarygluj czymś. Baby są sprytne. Jeszcze jej wpadnie jakiś głupi pomysł, żeby uciec. Niech se posiedzi w ciszy i se pomyśli nad swoim postępowaniem. Wstając rano do roboty, rześki i świeży, idź do lodówki i ją stamtąd wyjmij. Tylko nie zostawiaj jej na dłużej. Uziębła baba jeszcze gorzej. Ani ci obiadu nie zrobi, ani se nie poruchasz. A jeśli nie zrozumiała, to znaczy zapewne, że jest za gruba i jej nie mogłeś do lodówki wsadzić. W takim wypadku masz przejebane. Szkoda chłopa. Gdzieś tam kiedyś czytałem, że można sobie samemu kanapki robić. No to bzdury jakieś, a ja bzdur nie czytam. W sumie ja w ogóle nic nie czytam. Ewentualnie te wasze pytania. Napisał do mnie Mortal. Zygmunt, jak poderwać koleżankę, która mi się podoba? W sumie nic prostszego. Dam ci radę, którą dawno, dawno temu powiedział mi jeden z moich najbliższych przyjaciół. Podchodzisz do kobiety, słowa są zbędne. I od razu wiesz, jak bije od niej ciepło, uderzasz. Ale, ale, jak jest chłodna jak głaz, odchodzisz bez zastanowienia. To mi to powiedział. Nie, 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 w sumie rada nieważna. Przypomniałem sobie, bo powiedział mi to nekrofil na dołku, a nie przyjaciel. Pamięć już nie to. Ale w moich kręgach jest prostszy sposób. Robi się to tak. Uwaga, demonstracja. Cześć Ziuta, podmyj się i wpadaj. Że co, że niby ja? Zero romantyzmu? Uwaga, walę wiersz. Wpadaj Ziuta, będziesz prut. Dobra, koniec tych dyrdymałów. Wpadasz czy nie? No mam połówkę i to rozumiem. Za pięć minut. Czekaj, nic prostszego. Chyba że nie odbiera. Henia!
Czego tam napierdala tak?
O, Romek jeszcze do pracy nie poszedł. Pająki zabijam!
O!
Frania! Frania! A poza tym alkohol, jak wszyscy wiemy, znacznie zwiększa walory estetyczne facjaty każdej kobiety. Jedziemy z następnym pytaniem. Napisał do mnie Egosysy. Mam rudego kolegę i dziwnie się ludzie na mnie patrzą, jak z nim idę. Co mam zrobić? Hmm. Tu cię mam, bezczelny rudzielcu. A, nie z Zygmuntem takie numery. Zygmunt nie jest taki głupi. Ten rudy kolega to pewnie ty. A wiesz skąd wiem? Bo nie znam żadnego rudego, który by miał kolegę. Chyba że jest bogaty. Coś tam w ogóle ludziom naopowiadał. Rudy se kolegę wymyślił. A jeśli jednak to prawda, kolega.
Rudy. Jak to połączyć? Nie, kurwa, to niemożliwe. Pisze do mnie Abdul cztery cztery. Zygmunt, czy uprawiasz jakieś sporty? Czy ja ci do cholery jasnej wyglądam na sportowca? Jedyną metę, jaką w życiu osiągnąłem, to ta spod trzynastki u pani Zosi. Tylko nie wiem, czy na czworakach się liczy. Ostatnia flaszka była. A jeszcze raz pobiłem rekord na sto metrów. Jak ja się zmachałem, bo się dowiedziałem, że skrzynka wódki na skrzyżowaniu z tira spadła. Już te łapy tam ściskali. W ostatniej chwili zgarnąłem. Kiedyś piłkę nożną lubiłem, ale już nie lubię. Przez naszą reprezentację. Kiedyś się umówiłem z kolegą, że będziemy walić kielona po każdym celnym strzale naszych chłopaków. Jeszcze nigdy w życiu taki trzeźwy do domu nie wróciłem. Bardziej narąbany to ja byłem trzy minuty po porodzie. Pozdrawiam mojego lekarza. Ale dobry w maratonie jest. Kiedyś miesiąc nie trzeźwiałem. Od świtu do zmierzchu. Tylko ja i moja lady. Co to były za treningi? Do tej pory formę trzymam. Rada dla młodych. Praca nad sobą, trening czyni mistrza. Chyba to tyle o sporcie.